Witam. Dziś pokażę Wam poradnik poruszania się po grze ProPilkki dwa. I po wejściu w grę w głównym menu mamy kilka zakładek: single player, gra pojedyncza, multiplayer, gra y, przez sieć, player setup, to jest opcja gracza, settings są opcje gry, records, rekordy, quit, no to wyjście oraz poniżej y, oba linki, po których, y, w których są zamieszczone informacje od producenta na temat gry. No i jadąc od początku, może zacznijmy przez od zakładki Player Setup. Tutaj możemy stworzyć swojego gracza lub yy, włączyć yy, gracza, którego mamy już zrobionego, już istniejącego. Poprzez yy, naciśnięcie Play as a Guest możemy stworzyć nowego gracza po wciśnięciu New. Ja pokażę tu na swoim graczu poprzez wciśnięcie Edit. Edytuję tego gracza i już na początku mamy opcję tego gracza. No i od początku mamy name, czyli imię gracza, które będzie nam pokazywane, wyświetlane, nick. Poniżej nationality, no to narodowość gracza, w naszym przypadku P L, może być Pol, może nie być nic wpisane, nie jest to okienko konieczne. Clothes color to jest kolor ubranka naszego gracza. Mamy do wyboru trzydzieści pięć kombinezonów od różnych kolorowych poprzez barwy narodowe. Jest i nawet polskie. I zostawimy na razie na naszym polskim kombinezonie. Kolejna zakładka to Password Protection. Tutaj jest hasło do gracza. Po prostu, aby gracz inny nie mógł nie mógł podrobić naszego gracza, żeby nie mogły wejść dwóch graczy o tej samej nazwie na dany host. Możemy sobie wpisać hasło, aczkolwiek nie jest to konieczne i bardzo rzadko się to zdarza. Raczej to okienko zostawiamy puste. Kolejną zakładką jest Team Name. Tutaj wpisujemy nazwę teamu, o ile do jakiegoś należymy. Jeżeli nie, no to możemy wpisać sobie również dobrze własny wymyślony team. Jeżeli należymy do jakiegoś konkretnego teamu, mamy zakładkę Team Password i w tym, w tej zakładce wpisujemy hasło do naszej drużyny. Też służy to do tego, aby inni gracze podczas gry mogli pisać na czacie drużynowym i inni gracze spoza innych drużyn nie będą tego widzieli. No ale warunek jest taki, że każdy gracz musi mieć wpisaną tę samą nazwę drużyny, jak i ten sam, to samo hasło. Kolejne y, zakładki to są już mniej istotne. Tutaj wybieramy głosy, jakie nasz gracz ma wydawać podczas grania. Jest to niekonieczne, ale jeżeli ktoś <laughs> lubi, to może sobie zmieniać. Kolejno Game Settings, czyli edycja. Tutaj dokładnie pokażę Wam jeszcze później w opcjach, ale możemy sobie też tu zmienić podstawowe ustawienia gracza, klikając Default Equipment. Przerzuci nas do okienka, czyli do naszego ekwipunku, jaki posiadamy. No i tu mamy do wyboru świdry, mały świder, duży świder, yy, i od bałajki poprzez coraz cięższe, grubsze kije na grubszych żyłkach oraz przynęty, no, od blaszek na tak zwanego miszmasza, poprzez poziomki, błystki, cięższe blaszki, kogutki oraz mormyszki. No i tu podstawowe ustawienia sobie wybieramy, na których za każdym razem będziemy zaczynać grę.
Niżej mamy jeszcze Network Records. To służy nam do zapisania rekordów na stronie, światowej stronie ProPilek, aby utworzyć konto właśnie na tej stronie, żeby nasze rekordy były tam rejestrowane. Klikamy Create a New Account. Jeżeli mamy to już założone i chcemy po prostu to wyłączyć na chwilę, klikamy ten link poniżej. Jeżeli mamy stworzonego własnego gracza, klikamy Select. Jeszcze mamy zakładkę Delete, jeżeli chcemy jakiegoś gracza usunąć. A my nie chcemy, przechodzimy dalej. Mamy już stworzonego gracza, teraz zajmiemy się opcjami. A w opcjach mamy podstawowe opcje, to język. Mamy język fiński oraz język angielski. Producent przewidział dwa języki podstawowe do tej gry. Kolejny zakładką jest rozmiar naszej gry, naszego pulpitu. Po naciśnięciu mamy kilka tych rozmiarów. Począwszy gra y, będzie ustawiona na rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na dziewięćset sześćdziesiąt. Ja mam zmienione na sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, ponieważ jest mi tak wygodniej. Tu możemy dostosować jaką chcemy do, do swojego monitora. Sound volume, no to wiadomo, głos, regulacja głośnika. Możemy bez regulacji kolejną zakładką wyłączyć to, muzyczka nam nie będzie przeszkadzać. Kolejnym elementem, który możemy włączyć lub wyłączyć, jest yy, śnieg podczas gry. Tutaj Snowing Show in Fishing Window. Yy, możemy włączyć lub wyłączyć padający śnieg podczas gry. Niektórym śnieg przeszkadza, ponieważ mieni się tam przed oczami i można go wyłączyć w ten prosty sposób. No a jeżeli się lubi w naturalnych warunkach wędkować, poprzez załączenie krzyżykiem śnieg mamy w grze. Kolejną e, zakładką jest full screen. No i Alt plus Enter lub po wciśnięciu F jedenaście okno wypełni nam się na cały ekran. Nie będziemy mieli na dole naszego paska od komputera, paska narzędzi.
Wówczas nie będziemy mieli problemów z tam z załączaniem się jakichś innych programów. Kolejne okienko jest to Window Always on Top, czyli chodzi o to, że nasza gra będzie zawsze na wierzchu, nawet jeżeli mamy na dole na pasku różne okienka pootwierane, jeżeli naciśniemy, chcemy otworzyć to okienko, dajmy na to jakiś folder, to okienko otworzy nam się pod grą, nie będziemy go widzieć, czyli coś w opcji jak full screen. Kolejne dwie zakładki to jest zapis playloga oraz zapis chatloga. Je można zaznaczyć, wówczas gra zapisuje nam w przypadku playloga wszystkie nasze gry, wyniki gier z poszczególnych łowisk są zapisane w pliku tekstowym w folderze gry. To samo tyczy się z chatlogiem, tyle że przy chatlogu zapisują nam się wszystkie informacje, które są pisane podczas gry na czacie. Aby przejść właśnie do tego folderu, klikamy ten link. Gra automatycznie przenosi nas do folderu na pulpit komputera, w którym występują wyżej wymienione pliki. No i to też możemy po, poprzez wciśnięcie Default Equipments zmiany naszych ekwipunków. No jeżeli wiemy, jak już mamy ustawione opcje, możemy zacząć grę lub sprawdzić swoje rekordy. Zacznijmy od sprawdzenia rekordów. Po włączeniu i załadowaniu nam się rekordów. Jeżeli zaczynamy grę, tą tabelkę będziemy mieli pustą. Ja jako już gracz, który już dość długo gra, mam to te łowiska wszystkie wypisane. Na dole jeszcze mamy zakładkę Official P P Network Records Web Page. Po wciśnięciu tej zakładki przerzuci nas automatycznie komputer na stronę, e, oryginalną stronę rekordów propilek właśnie, gdzie tam możemy sprawdzić, czy posiadamy jakiś rekord lub i jakie są rekordy z danych łowisk, danego gatunku i tym podobne.
I tu możemy wybrać łowisko, na którym chcemy sprawdzić nasze rekordy. Dajmy na to, wybieramy Haapalahti. Tu widzimy, jakie rybki złapaliśmy na tym łowisku oraz w trybie, najlepsze wyniki w trybie piętnastominutowym, trzydziestominutowym oraz na większym, jeżeli graliśmy takowe. No i dajmy, mamy tu kilka gatunków złowionych. Zacznijmy od leszcza. Po wciśnięciu leszcza wyświetli nam się tabela dwudziestu największych rybek złowionych na tym łowisku. No i waga jego oraz czas, kiedy był złowiony. No i nazwa gracza. Tak samo możemy zobaczyć to z wszystkimi rybami. Na przykład z okoniem. Dalej możemy wcisnąć włączyć daną rybkę i wyświetli nam się informacja o tej rybie, o, czyli gatunek, czy też okoń, waga, łowisko, wędka, jaki typ wędki, w tym przypadku druga wędka, standard rod, przynęta, vertical with wing golds, czyli taka złota blaszka, co było na haczyku, dalej przynęta, że jest bloodworm ochotka, czas gry, kiedy był złapany. O, tu jest akurat dwudziesty czwarty zero siódmy dwa tysiące trzynasty, wirtualny czas gry, nazwa gracza i pogoda, no, zachmurzenie, temperatura, wiatr oraz y, typ gry. Po prawej mamy jeszcze map. Jeżeli gramy właśnie na rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt, dajmy na to na dziewięćset sześćdziesiąt, mapka będzie nam się pojawiała obok. Jeżeli gramy na rozdzielczości takiej jak tu mamy sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, po najechaniu na mapkę pokazuje nam się miejsce, w którym złapaliśmy rybkę, daną rybkę. Tutaj strzałkami możemy zmieniać kolejne rybki, numer, które są na naszej liście tego łowiska. No i wracamy do naszej tabeli łowisk rekordowych. Poprzez wciśnięciu All Lakes wyświetli nam się okienko z poszczególnymi gatunkami oraz wynikami na poszczególnych wodach w danym czasie.
Od, no i wszystkie gatunki, jakie złowiliśmy, no, są tutaj wyświetlane. Poprzez wciśnięciu na dany gatunek wyświetli nam się dwadzieścia największych y, sztuk danego gatunku, tego danego gatunku i informacja o nim, gdzie zostały złowione, przez kogo oraz jego waga. No i tak samo jak poprzednio, po naciśnięciu uzyskujemy więcej informacji na temat złowionej ryby. Ale wracamy już do naszego głównego menu i yy, mamy, no, wchodzimy do gry. Mamy do wyboru grę sieciową oraz grę pojedynczą. Zaczniemy od gry pojedynczej i mamy trzy tryby gry. Gra praktyczna, czyli praktyka, single game, gra pojedyncza z komputerami oraz short cup, czyli takie mistrzostwa. Zaczniemy od praktyki. Po wyświetleniu naszego okienka pojawią nam się informacje, które możemy wybierać, czyli porę roku, jesień, zima lub wiosna oraz pora dnia, rano, południe, wieczór oraz noc. I po prawej mamy wybór łowisk, na których chcemy grać. Tych łowisk jest sporo. W trybie nocnym jest mniej, ponieważ w trybie nocnym możemy łowić tylko miętusy, a występują one tylko na kilku łowiskach, dlatego jest ich tu mniej. Po przyciśnięciu na innej porę dnia już wyskoczą nam wszystkie łowiska. I po wyborze łowiska, po wciśnięciu start w praktyce gra nam się załączy i możemy grać. Wcześniej możemy włączyć info i uzyskać informacje o, o łowisku no i o rybach występujących na danym zbiorniku. Możemy również zobaczyć mapę batymetryczną łowiska poprzez wciśnięciu Depth Map i widzimy, jak dno się kształtuje łowiska. Możemy wytyczyć sobie potencjalne miejscówki, z której gdzie ruszymy. No ale my wrócimy i wybierzemy sobie kolejną opcję, jaką mamy, to single game. Ona nie, nie różni się od praktyki wiele. Wybieramy łowisko, wybieramy porę dnia, porę roku. Tutaj dochodzi nam czas gry. Są to już zawody. Mamy do wyboru od dziesięciu minut poprzez piętnaście, trzydzieści godzin, półtorej godziny do dwóch godzin. I tu po wciśnięciu start, wybraniu czasu gry i łowiska, Pojawia nam się kolejne okienko i w kolejnym okienku wyświetla nam się tryb gry, jaki chcemy grać. Mamy do wyboru kilka trybów, takich jak normal, czyli gra normalna, quantity na sztuki, all species, czyli wszystkie gatunki na wagę, all species na sztuki, wszystkie gatunki na sztuki, no i największa ryba, najwięcej gatunków, tylko jazgarze, tylko okonie, tylko szczupak, no i różne te tryby. Po wyborze danego łowiska poprzez wciśnięcie start gra nam się załączy. Jeżeli mamy wodę na przykład typu Kivijoki lub Jormanlahti, wyświetli nam się jeszcze okienko, z którego startu chcemy zaczynać, ponieważ gra posiada więcej niż jeden start. A wracamy do naszego o, ostatniej zakładki single player, to jest Short Cup, czyli takie mistrzostwa wewnętrzne. I tu mamy do wyboru kontynuację naszej gry lub utworzenie nowej gry naszego niku. Na razie sobie kontynuujemy. Wybierzemy, albo zacznijmy może od nowego turnieju. Wybieramy te czas, jaki nasze zawody będą się odbywać, oraz poziom. Mamy do wyboru trzy poziomy. Oczywiście na początku gry yy, poziom będą zablokowane, te, te trudniejsze, czyli medium i hard, yy, i należy wygrać, zdobyć pierwsze miejsce na poziomie easy, aby odblokował się poziom kolejny. No i poprzez wciśnięcie start ładuje nam się tabela yy, naszych rozgrywek, naszych łowisk i mamy listę łowisk, które będziemy rozgrywać. No i tu też mamy zakładkę setting, opcje, ustawienia. Możemy sobie zmieniać przed każdą grą, przed daną wodą, od której chcemy zaczynać. Łowisko i tryb gry. Tu mamy również tabelę wyników. Zawody są jeszcze nie rozpoczęte, także każdy ma po zero punktów. Poprzez wciśnięcie danego gracza możemy zobaczyć, ile gracz na poszczególnym łowisku zdobył punktów, które miejsce zajął, w jakim trybie grał, na jakiej wodzie i w jakiej dacie. No tak jest na każdym graczu, jeżeli wciśniemy, uzyskamy takie informacje. I możemy po, wcis- po wciśnięciu start zacząć grę. Jeszcze nam się wyświetli okienko, gdzie tuż przed zawodami wszystkie informacje na temat wody i warunków panujących na, na danym łowisku. Również możemy sobie sprawdzić też jakie łowisko, jak to łowisko wygląda oraz jego mapę batymetryczną. To samo jest, jeżeli kontynuujemy grę, możemy kontynuować i przechodzimy do tego samego okna. My wrócimy do, do ostatniego trybu, jaki nam pozostał, czyli multiplayer. A tu możemy wybrać tylko no, dwa wyjścia mamy, czyli Join Network Game, dołączyć do istniejącej sieci lub do istniejącego już serwera, lub Create Network Game, utworzyć własny serwer. Na razie spróbujemy dołączyć do jakiegoś serwera. Wyświetli nam się lista serwerów, jakie są obecnie dostępne. I od lewej mamy nazwę serwera, łowisko, jakie jest w tym czasie rozgrywane, ilość graczy na hoście na ilość graczy możliwych, czyli tyle, ile się zmieści maksymalnie, oraz na narodowość hostera. Poprzez najechanie na, na dany serwer, czy tam naciśnięcie go, wyświetlą się na dole informacje, jakie gracz posiada I P oraz czas gry, jaki pozostał do końca. W tym przypadku gra była trzydziestominutowa i dwie minuty zostały do końca tej wody. Poprzez wciśnięcie join dołączamy do gry. Poprzez wciśnięcie refresh odświeżamy naszą listę. Poprzez wciśnięcie show player otwiera nam się okienko, w którym możemy zobaczyć, kto obecnie siedzi na tym serwerze. No tu widzimy graczy grających akurat na tym serwerze. No i poprzez połączenie możemy zacząć grę. Poprzez powrót, wciśnięcie back, mamy adres I P, który, na który serwer właśnie wchodziliśmy. Poprzez wciśnięcie public host właśnie wyświetla nam się ta lista. Lub mamy jeszcze adres list i tu nam się wyświetla lista serwerów, na których już byliśmy. Kiedyś graliśmy, wszystkie serwery, które, na które wchodzimy, się zapisują tutaj. Nazwa gracza i numer adresu I P oraz port. Jeżeli chcemy stworzyć własny serwer, klikamy Create Network Game. Tu gra nam się zapyta, czy chcemy, aby nasz host został upubliczniony na tej liście lub nie. Teraz nie chcemy. Przechodzimy do okna, gdzie wybieramy swojego gracza oraz jeżeli Grę, grę mamy udostępnioną na, na hoście. Będą mogli inni gracze do nas dołączyć. Yy, Po przyciśnięciu Run Games Automatically gra nam się losowo wybiera i tak będzie trwała. Oraz mamy sto dwadzieścia sekund do rozpoczęcia gry. No i pokazuje nam się, jaka gra będzie, jakie łowisko wybrane oraz czas gry. Możemy poprzez wciśnięciu wybranie komputera i wciśnięciu Select dołączyć graczy komputerowych na różnym poziomie, czyli łatwym, średnim lub trudnym. Możemy ich również skasować, wciskając Remove. Jeżeli odłączymy i krzyżykiem, wrócimy do, do własnego wyboru. Poprzez załączenie kolejnej zakładki możemy wcisnąć zakładkę i to nam będzie automatycznie dodawać graczy, którzy będą wchodzić na host. A przy kliknięciu chat, no to widzimy, co, co akurat się, co piszą inni gracze na naszym czacie. No i jeżeli jesteśmy hosterami, no to klikamy na continue, wybieramy łowisko, tak jak w poszczególnych grach i, i zaczynamy grę, zaczynamy zabawę. Jak na razie z tych podstawowych zadań, które są dostępne w tej grze, myślę, że to tyle. Także na razie, na razie dziękuję i do usłyszenia w kolejnym poradniku.